No siema, ostatnio nam Dino zaczęli szkalować. W niemieckich gazetach piszą, że powstaje na Wilanowie, ponoć brzydkie, kurnik i nie pasuje do stolicy. Pojechałem, sprawdziłem, z myślą, że może jakąś kurę zobaczę czy coś. No a w praktyce jak to wyglądało? No, brak kartonów na środku, żadnego Dino Dino co 5 minut w głośnikach. No nie wiem, no spokojnie, czysto, normalnie. Pogadałem też z pracownikami, zadowoleni. Mówią, że warunki są w porządku, że normalni ludzie, polski właściciel to też podkreślali. No ogólnie okej, no git. Jeszcze parę żółwików pozbijałem, każdy zadowolony, uśmiechnięty. Fajnie. Co do asortymentu, no to wszystko co w każdym większym sklepie. No. Może produkty, wiecie, nie są pod linijkę, ale da się oddychać, zero nerwów zapieprzu, jak w Biedrze czy w Lidlu. No ja nie mówię, że to jest raj, ale jak nie zadbamy o swoje, to nikt nie zadba. No, dziś Dino w Warszawie, a kto wie, może jutro w Berlinie, co? Daj znać, co uważasz.